Cześć! Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj yy, niedziela, jest czas, więc sobie nagramy coś tam. Yy, co prawda było w planie, żeby Wam troszeczkę nagrać o nowych sprzętach, ale powiem szczerze, było tak zimno, że jakoś nie, nie doszło do tego. Więc dzisiaj Wam powiem tak parę słówek, co, co tu będziemy w tym roku robić, co kupiliśmy, co, co planujemy, co planujemy robić. Więc tak, tutaj na pierwszym planie nasz czerwony. Jak widzicie, z talerzóweczką. Normalnie to można by powiedzieć, że tutaj talerzówka to robota niebieskiego, ale mamy w niebieskim małą awarię. Tak więc zaczepiliśmy czerwonego. Jutro po pracy od razu jak przyjdę, to się zabiorę za talerzowanie. Jeszcze parę kawałków jest do zrobienia. Tak więc tym razem niebieski. Jeżeli chodzi o, o, znaczy czerwony. Jeżeli chodzi o niebieskiego, w niebieskim zaczęło, zaczęła chyba zwolnica się odzywać. Trzeba rozebrać, bo strasznie coś piszczy. Tak więc jak będzie czas, to się za niebieskiego zabiorę. Był tam jeszcze mały wyciek z pompy paliwowej. Kupiłem nową pompę zasilającą i to tam zaraz dzisiaj może jeszcze ogarnę. A jak będziemy robili zwolnicę, jak będziemy robili tamto, to, to na pewno coś nagramy. Co tu mamy dalej? Agregacik. Ta jedna rolka jest do pospawania. To jeszcze zrobimy. Aczkolwiek w sumie nie wiem, gdzie to zostawiłem, bym wam pokazał. Kupiłem, kupiłem na, no, można powiedzieć na złomowisku, bo w zasadzie to już było w drodze do złomowiska. Kupiłem sobie tutaj, o, komplet, komplet wałków jeszcze. I to jest oprócz tych paru płaskowników, które są tutaj, yy, tu, tu, na, tu na górze, to jest cały komplet. W sumie można by dokupić jeszcze jednego bez, bez wałków i tutaj go skompletować. Tutaj mamy zespół żniwny od siedemnastki. Jak już widzieliście, jest siedemnastka. Doszła do kolekcji. Tutaj mamy header.
O siedemnastej Wam jeszcze zrobię dokładny film. Tak jak widzicie, już tu jest przerobione na napęd Schumachera. O siedemnastej zrobię Wam osobny film, kiedyś będzie czas, to się weźmie, ją umyję, bo ona teraz jeszcze stoi tutaj na dworze. Będzie jeszcze umyta. Taki przegląd zrobimy i będziemy, będziemy tutaj działać coś z nią. Tutaj mamy koparkę. Jak możecie zauważyć, udało mi się tutaj kupić osłonki. Co prawda, to wszystko teraz nie pasuje, bo to trzeba wszystko dopasować. Tutaj po, poprostować, porównać. Trochę tutaj już gdzieś tam się bawiłem z jakimś prostowaniem. Yy, o, tutaj siateczkę tylną też się udało kupić. Yy, mam siłownik, mam przekładnię. W zasadzie wszystko, wszystko co trzeba, żeby ją doprowadzić do stanu porządnego, już mam. Teraz tylko została robota. Został zakupiony tutaj siłownik. Do tego oponki nowe wszystkie cztery będą. Yy, jedyne co tutaj, o tutaj mamy yy, zaczep z drążkiem, troszeczkę trzeba wyprostować, bo tam krzywy. Jedyne co brakuje mi tutaj tej rurki, yy, którą ten, którą wykręciłem. W zasadzie to yy, jakby nie tutaj te przyłącze, to bym wziął tutaj wężem zrobił, no ale musimy coś tutaj wykombinować. Nawet lampkę okupiłem, dostałem tutaj od pana, którego byłem po części, bo nie miał lamp, ale miał tutaj te ramki. Dostałem ramki, yy, lampka od, od motocykla M Z pasuje. No i co najważniejsze, mam tą dolną przekładnię. Wygląda na to, że w tej koparce jest ta dolna przekładnia kątowa yy, uszkodzona, tak więc zakupiłem, jest wyczyszczona, gotowe do, do tutaj zamontowania. Tutaj mamy trzysta trójkę. trzysta trójkę też widzieliście. Już tam co niektórzy pewnie. trzysta trójeczka jest yy, częściowo wyszlifowana. Yy, wszystkie wycieki, które tutaj były zrobione, a czy które były, zostały usunięte. Na temat tego ciągnika też Wam zrobię osobny jeszcze filmik. Dachu nie ma, bo dach został już poklejony, leży polakierowany w garażu. Co tutaj mamy? Tylne oponki. Dostałem tutaj dodatkowe dwa koła, zresztą jeszcze dwa dodatkowe koła mam. Tak więc tutaj, tutaj na te koła mam dwie opony, muszę założyć. Zobaczymy, na ile one są, na ile one są dobre, bo bieżnik mają w zasadzie prawie sto procent, natomiast jakiś tam czas one leżały i trudno mi powiedzieć na, na ten temat, jak tam to będzie wyglądać, jak to założymy i napompujemy.
No, trochę wyszlifowane, trochę poprostowane. Tylne błotniki będą musiały być poprawione. Do przednich lamp tutaj już, już też zamawiałem te, te części, elementy odblaskowe. Czego mi brakuje? Musiałbym się gdzieś wybrać na zakupy do jakiegoś dawcy, bo na przykład potrzebuję, o tutaj potrzebuję siatki przedniej, ponieważ tutaj siateczka od tego jest pokrzywiona, ktoś tutaj chyba, pan mówi, że mu kiedyś spadła i po niej przejechał. E, potrzebuję tam troszeczkę części takiej blacharki gdzieś tam z kabiny. Potrzebowałbym szybę przednią dolną tutaj do tej trzysta cztery. E, no i zwolnicę, zwolnicę do tego niebieskiego, najlepiej dwie bym od razu wziął, jakby było w miarę w dobrej cenie. Jakieś tam obciążniki. <clears throat> Jeżeli by ktoś z Was oglądających gdzieś tutaj, powiedzmy, że z moich okolic, no okolic gdzieś dolnośląskiego, z opolskiego, ktoś miał e, jakiś sprzęt taki na części, to, to bardzo bym się ucieszył, jakby się odezwał. Na pewno jakoś byśmy się mogli tam dogadać. No, tak więc na temat tego ciągnika też jeszcze będą. On tutaj zostanie przygotowany, yy, <clears throat> znaczy zostanie przygotowany do pracy. Później wyjedziemy, tu mamy za domem taki kawałeczek dwadzieścia pięć arów, to pojedziemy się troszeczkę nim pobawić. Jak będzie wszystko w porządku, to zostanie tutaj odnowiony, troszeczkę polakierowany. No i na i będziemy się później dalej nim bawić. Tak więc tyle na temat trzysta trójki. O, jak mówiłem, tutaj zrobimy osobny, osobny film na ten temat. Póki co na razie tutaj co się da, to poprawiam. Tutaj następny pacjent, siedemnastka. Siedemnastka też trochę do poprostowania, trochę do poprawienia. Trochę z elektryki trzeba poprawić. Trochę tutaj trzeba poprawić lakier. I tam takie różne pierdoły. Tak po wstępnym, wstępnych oględzinach w sumie powiedziałbym, że yy, tragedii nie ma. Jest całkiem w porządku. Tak więc miejmy nadzieję, że zrobimy coś z niego. No. Fajny kombajnik. Yy, Ktoś kiedyś mówi, że no to taki, taki troszeczkę większy od Bizona. Powiem wam, podjechałem sobie Bizonem specjalnie obok niego, bo, bo Bizona tutaj mam. Bizon jest też w trakcie poprawek, bo tam mamy dość trochę rzeczy do porobienia przy nim. Tak więc tutaj muszę korzystać z tego, że akurat teraz tyle pracy nie ma yy, i można coś tam poprawić. No troszeczkę szkoda, że, że ta pogoda taka słaba.
Yy, zimno, mokro. Tak więc no nie, nie ma przyjemności trochę z tej roboty. Natomiast, natomiast coś tam robić cały czas musimy. No, więc na temat osiemnastki, siedemnastki, osiemnastki, siedemnastki, kurczę, już mi się normalnie to myli wszystko. Na temat pięćset siedemnaście też będzie film. No, tutaj jedynie co, jak kupiliśmy, to zostały założone nowe akumulatory. Yy, został zalany płynem. Tu też nie obyło się bez, yy, bez małych, że tak powiem, yy, utrudnień, ale to wszystko w swoim czasie. Tak więc na chwilę obecną cały czas gdzieś coś tam, gdzieś coś tam robimy, walczymy przy sprzęcie. Jak będziemy coś tutaj robić konkretnego, to mam nadzieję, że, że będę miał więcej natchnienia i troszeczkę ponagrywam, bo jakoś ostatnio z tym trochę słabo. Słabo, nie wiem, jakoś nie mam weny twórczej. No. Tak więc tak to wygląda. Tak to wygląda. O, na pewno jeszcze w najbliższym czasie odpalimy sieczkarnię, bo też dość długo już nie była palona, a w tamtym roku była ostatni raz palona. I to w sumie początek roku nawet. Tak więc odpalimy sieczkarnię, żeby troszeczkę sobie pochodziła. Przesmarujemy znowu wszystko. Łańcuszki, różne rzeczy tutaj. Zobaczymy, jak tą przednia oponka tutaj chyba pękła. Tak się będziemy bawić tu, żeby to, żeby to było sprawne w razie jakby była taka potrzeba, żeby można było tym działać. No. I tak to wygląda. A jutro, jutro jak pogoda będzie ładna, a na razie wszystko na to wskazuje, to jutro jedziemy czerwonym talerzować. Talerzować. Jak będę talerzował, to też coś tam nagram, bo czerwonym jeszcze nie robiłem. Tak więc zawsze to jakaś odmiana. No troszeczkę szkoda, że ten niebieski się zepsuł, ale, ale trzeba, trzeba tam zajrzeć, co się stało. Bo nawet jeżeli by to tam miało być jakieś tylko jedno łożysko rozsypane, no to szkoda byłoby jeździć i tam narobić jeszcze większego bałaganu. Tak więc jeździć się da, tylko że hałasuje strasznie. No. A, a tak to wygląda teraz mianowicie. No.
Tak to wygląda. Jak już mówiłem, trochę porządków trzeba zrobić. Tutaj te części z koparki jakoś tam też powywozić, uporządkować. Trochę bym tu musiał porządek z tymi kołami zrobić, bo tyle tego leży. Powiem szczerze, jest to mi zbędne i to leży, przeszkadza. Chyba też trzeba będzie wziąć i powoli się zastanowić, żeby się tego pozbyć wszystkiego. Bo a gdzieś tu kiedyś kupiłem te dwa koła yy, z przygody. I tak ten stoi. To na, na powietrzu nawet jest. Yy, ale to felgi są od Zetora, tak więc i tak bym tego do ciągnika u siebie nie założył, bo ja tak jakoś wolę w oryginale. Gdyby ktoś potrzebował, tu są te dwie oponki z tego osiemnaście cztery na trzydzieści cztery, z tej trzysta cztery. One były normalnie na powietrzu, tam były dwa bary do tego popompowane. E, nic tam nie było widać, żadnych pęknięć, no tylko że bieżnik już dość ubogi, że tak powiem. Może ktoś chce. No i jeszcze teraz będą chyba z cztery opony osiemnaście, osiemnaście cztery na trzydzieści. Z tego dwie radialne. Z tym, że te radialne to chyba są szesnaście dziewięć na trzydzieści cztery i dwie osiemnaście cztery na trzydzieści cztery. Z takim bieżnikiem też, no już takim dość słabym, ale oponki są ok, napompowane na powietrzu są, jeszcze na razie są na felgach, natomiast, yy, natomiast będą zamienione na inne opony, to po co miałyby leżeć? No, a tu macie jeszcze raz siedemnastkę. A i powiem wam, to jest, jak to będzie odpowiednio chodzić, to piękna machina to jest. Jest to ogromne. Silnik też, powiem szczerze, aż czasami jak się tam stoi na górze, przeraża, ale, ale jest fajne. Nawet w tej kabinie, tak sobie myślałem, taka kabina malutka, ja taki wielkolud, ale jak się siedzi, to elegancko jest. Tutaj też będę parę blaszek do tego potrzebował. Yy, też będę szukał jakiegoś dawcy, bo brakuje mi tutaj parę osłon, mianowicie tutaj, tutaj jednej takiej blachy osłonowej z tej strony. <clears throat> Yy, brakuje mi yy, dwóch podestów, tych, które są yy, przy wentylatorach. To są takie dwa podeściki, do tego na tym podeściku yy, są yy, te takie siatki półokrągłe od wentylatorów.
Tutaj brakuje mi tej jednej osłony z tego. No jak mówiłem, tam na górze, tam na górze. I jeszcze brakuje mi mianowicie tutaj tej osłony, tej tutaj dolnej. Tej dolnej brakuje, ona jest powieszona, ta górna to tam chyba było wycięte, bo normalnie w tym kombajnie takiej dużej tamtej dziury nie ma. Yy, tą górną to sobie tam weźmiemy z prostej blachy, dorobimy. Ale to mówię, tutaj wam zrobię na ten temat już filmik, bo, yy, bo naprawdę o tym kombajnie to można, można dużo gadać, bo jest, jest bestia. Dobra, tak więc trochę, yy, trochę na temat, co tu dalej będziemy działać. A jak będzie czas, to będziemy myśleć dalej o tym, żeby coś tam nagrać. Tak więc na dzień dzisiejszy żegnam Was. Życzę jeszcze miłego dnia i do zobaczenia. Na razie, hej.